Cześć, ja mam na imię Ewa i zapraszam Was dzisiaj do Ojcowskiego Parku Narodowego. Jest to najmniejszy park narodowy w Polsce, ale za to jeden z najbardziej wyjątkowych. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam jego najbardziej charakterystyczne atrakcje, zajrzę do kilku jaskiń i zobaczę ruiny zamków. Zaczynam w Ojcowie, a przede mną kilka naprawdę wyjątkowych atrakcji, dlatego zostańcie ze mną. To właśnie w Ojcowie krzyżują się wszystkie najważniejsze szlaki turystyczne Ojcowskiego Parku Narodowego. Po zaparkowaniu samochodu na płatnym parkingu kieruję się żółtym szlakiem w stronę pierwszej atrakcji. Po drodze mijam wapienne skały, szumiący prądnik czy drewnianą zabudowę charakterystyczną dla Ojcowa. Za moimi plecami znajduje się jedna z najbardziej rozpoznawalnych formacji skalnych w Ojcowskim Parku Narodowym, czyli Brama Krakowska. Jej nazwa wywodzi się stąd, że dawniej tą drogą przez Dolinę Prądnika przebiegał szlak handlowy prowadzący z Krakowa na Śląsk. Dojście tutaj żółtym szlakiem z parkingu zajęło mi około 30 minut. Z Bramą Krakowską wiąże się pewna legenda, która mówi, że odległość między skałami z roku na rok się zmniejsza. Gdy skały całkowicie się połączą, ma nastąpić koniec świata. Dlatego przechodzący tędy turyści często podkładają pod skały patyki, starając się tym samym uniemożliwić ich przesuwanie. Niebieski szlak, którym teraz idę, zaczyna się tuż za Bramą Krakowską i prowadzi pod górę przez wąwóz ciasne skałki. Powoli kieruję się w stronę jaskini Łokietka. Leży ona około 125 metrów nad dnem Doliny Sąspowskiej. Jest uznawana za największą jaskinię spośród wszystkich występujących na terenie parku, ponieważ mierzy aż 320 metrów. Po kilku minutach docieram do rozwidlenia. Tutaj szlak zmienia kolor na czarny. W tym miejscu znajduje się również kasa biletowa, przy której kupuję bilet wstępu do jaskini. Jaskinia Łokietka składa się z kilku korytarzy i dwóch głównych komór, sali rycerskiej i sypialni oraz dwóch mniejszych wnęk. Nazwa jaskini nawiązuje do postaci Władysława Łokietka, który według legendy ukrywał się tutaj na przełomie XIII i XIV wieku, chroniąc się przed czeskim królem Wacławem II. Podobno spędził w grocie aż 6 tygodni. A do środka miał dostać się przez niewielką szczelinę w stropie, omijając główne wejście. Dzięki temu pajęczyna pokrywająca wspomniane wejście pozostała nienaruszona i tym samym zmyliła ścigających go żołnierzy. Dziś na pamiątkę tej historii krata przy wejściu do jaskini ma właśnie kształt pajęczej sieci. Wyszłam właśnie z jaskini i muszę przyznać, że wewnątrz było dosyć chłodno, dlatego pamiętajcie o zabraniu ze sobą bluzy oraz przed wizytą sprawdźcie koniecznie godziny otwarcia poszczególnych atrakcji, bo te mogą się od siebie różnić w zależności od danego miesiąca.
Po zakończonym zwiedzaniu jaskini wracam na ten sam szlak i kieruję się w stronę kolejnego punktu, jaskini Ciemnej. Po raz kolejny przechodzę przez Bramę Krakowską, a następnie wychodzę na asfaltową drogę, przy której znajduje się ponownie kasa biletowa. Znajduję się już przy kolejnej jaskini. Jest to jaskinia Ciemna, która uznawana jest za jedno z najważniejszych stanowisk archeologicznych w Polsce. Badacze uważają, że około 50 tysięcy lat temu mogli ją zamieszkiwać Neandertalczycy. Mam już bilet wstępu i wchodzę do środka. Co ciekawe, czekając na przewodnika możecie tutaj spotkać kozy, które swobodnie poruszają się po zboczach doliny. Zwiedzanie rozpoczynamy od wizyty na platformie widokowej, z której roztacza się idealny widok na Bramę Krakowską czy Źródełko Miłości. Znajduje się tu również rekonstrukcja dawnego obozowiska Neandertalczyków. Główna część jaskini udostępniona dla zwiedzających to obszerna komora, która przechodzi w wąski korytarz. A w środku można spotkać wypoczywające nietoperze, które co jakiś czas przelatują nad naszymi głowami. Z tego względu w jaskini panuje półmrok, a przewodnik tylko co jakiś czas włącza latarkę, ponieważ światło mogłoby zakłócić naturalne zachowanie tych zwierząt. Nie bez powodu symbolem Ojcowskiego Parku Narodowego jest właśnie nietoperz. Spośród 28 gatunków nietoperzy występujących w Polsce aż 21 stwierdzono właśnie na terenie tego parku. Po wyjściu z jaskini Ciemnej wracam na zielony szlak i kieruję się jeszcze wyżej w stronę punktu widokowego. Z tego miejsca roztacza się najlepszy widok na jedną z najbardziej charakterystycznych formacji skalnych w całym parku, skałę zwaną Rękawica. Jej kształt naprawdę przypomina ludzką dłoń i trudno jej nie zauważyć. A jeśli macie trochę więcej czasu, możecie pójść jeszcze wyżej zielonym szlakiem. Po drodze można natknąć się na kolejne ciekawe punkty widokowe. Powoli kieruję się w stronę parkingu, z którego zaczynałam dzisiejszą wycieczkę, ponieważ tam znajduje się kolejna atrakcja, którą chciałabym zobaczyć. Ale zanim tam dotrę, zatrzymam się najpierw na obiad w miejscu o nazwie Pstrąg Ojcowski. Pstrągarnia została założona w 1935 roku na gruntach należących dawniej do księżnej Ludwiki Czartoryskiej i była jedną z pierwszych tego typu w regionie. Dzisiaj jest to rodzinna firma, a serwowane pstrągi wędzone czy grillowane są naprawdę warte polecenia. Jest to również idealne miejsce na krótki odpoczynek przed dalszym zwiedzaniem.
Ostatnim miejscem, jakie odwiedzam w Ojcowie, to Zamek Kazimierzowski. Powstał w XIV wieku z inicjatywy Kazimierza Wielkiego, a jego rolą było zabezpieczenie Krakowa oraz ochrona kupców przemierzających szlak handlowy prowadzący z Krakowa na Śląsk. Zamek w Ojcowie, zwany też Zamkiem Kazimierzowskim, to dawna warownia należąca do systemu obronnego Orlich Gniazd. Zamek przez wieki zmieniał swoje oblicze, był przebudowywany, przechodził z rąk do rąk, a swoje lata świetności przeżywał w XVII wieku pod panowaniem rodziny Korycińskich. Po trzecim rozbiorze Polski zaczęła się jednak jego stopniowa dewastacja. I choć w XIX wieku podjęto próby ratowania budowli, to do naszych czasów przetrwały jedynie malownicze ruiny, resztki dawnych murów obronnych, brama wjazdowa, wieża ostatecznej obrony i studnia. Dodatkowo na terenie ruin powstała platforma widokowa, która pozwala zobaczyć panoramę Ojcowskiego Parku Narodowego. Co prawda Zamek Kazimierzowski miał być ostatnią atrakcją w Ojcowie, ale chciałabym Wam pokazać jeszcze jedno nietypowe miejsce. Kaplica na wodzie, która dosłownie wisi nad potokiem, została zbudowana ponad 120 lat temu na miejscu dawnych łazienek zdrojowych. Według miejscowej legendy stanęła na wodzie, ponieważ car Mikołaj II zakazał budowania świątyń na ojcowskiej ziemi. Dlatego postawiono ją właśnie nad wodą. Kolejnym przystankiem na mojej trasie jest niewielka wieś, gdzie znajduje się jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc w całym parku. Przyjechałam właśnie do wsi Sułoszowa i to pewnie niewiele Wam mówi, ale jeżeli spojrzycie, co znajduje się za moimi plecami, myślę, że większość z Was rozpozna to miejsce. Maczuga Herkulesa, czyli jedna z najbardziej znanych formacji skalnych w całym Ojcowskim Parku Narodowym. Usytuowana tuż obok zamku Pieskowa Skała przyciąga wzrok swoim nietypowym kształtem i faktycznie przypomina ogromną maczugę, a co ciekawe stoi na węższym końcu. Maczuga Herkulesa mierzy około 25 metrów wysokości i powstała naturalnie w wyniku działania wody i czasu. Na jej szczycie możecie zauważyć niewielki żelazny krzyż. To pamiątka po udanym wejściu Leona Witka. Dziś oczywiście wspinaczka na maczugę Herkulesa jest surowo zakazana. Jak wspomniałam wcześniej, tuż obok maczugi Herkulesa znajduje się zamek Pieskowa Skała. Zamek ten stanowi jedno z najważniejszych ogniw na szlaku Orlich Gniazd i bez wątpienia jest to najpiękniejszy zamek w całym Ojcowskim Parku Narodowym. Zamek Pieskowa Skała, podobnie jak zamek w Ojcowie, powstał za czasów Kazimierza Wielkiego. Jednak ten zdecydowanie miał więcej szczęścia.
Na przestrzeni wieków zamek wielokrotnie zmieniał właścicieli, aż w końcu po II wojnie światowej przeszedł na własność Skarbu Państwa. To jedno z tych miejsc, gdzie możesz poczuć historię i po prostu nacieszyć oczy widokami Jury Krakowsko-Częstochowskiej. I tutaj kończy się moja wizyta w Ojcowskim Parku Narodowym. Jeżeli ten film Ci się spodobał, to zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło i pomoże mi to w rozwoju kanału oraz stworzeniu jeszcze lepszych treści. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia na szlaku.